Cześć, tutaj Price i dzisiaj sobie za, ten, jakby to powiedzieć, zrobimy recenzję tej kierownicy, co mam dzisiaj przed sobą. Czemu? Bo już wam pokazywałem na Heavy Rainie tą kierownicę, warto by było zrobić tą odskocznię od e, takich gier e, fabularnych, można tak powiedzieć. Więc zrobię wam taką dzisiaj recenzję a la granie w mm, gry na kierownicy. Mam... To jest kierownica Race, Tracer. Racer. W sumie. E, tra Tracer, kierownica. Za chuja nie znam jej modelu. E, pff, czekajcie, sp- sprawdzę sobie zresztą. E, Tracer kierownica. W ogóle się tym nie interesuję, więc fanatycy co się tym interesują, sorry. Ale ja mam to w dupie. A pedały chyba też od tej, od tej samej ten, wiecie, no, od firmy. Tracer Zonda, Tracer kierownica Zonda. Po prostu. Zonda. Pedały. O. To jest Tracer Zonda yy, i pedały, czekajcie, no chyba też od Tracera, wiecie? Yy, tutaj znalazłem jakąś właśnie ten, yy, wiecie, mm, ofertę, zalety. No to jest w ogóle kierka na play, play, PlayStation and i na, i na P C, nie? Jest uniwersalnym produktem, no można tak powiedzieć. Kąt, no to wiecie, dwieście siedemdziesiąt stopni. Kąt obrotu? To jest kurwa dwieście siedemdziesiąt, nie? To jest, w ogóle to jest zrobione na, na tym, na szynie, więc co takie, eh, eh. Takie beka z typa. Sorry, wezmę ten, bo mam tutaj ten, pilota. Weźcie sobie tam przewincie, jeżeli będziecie chcieli już zobaczyć grę, bo tutaj trochę się będę ten, e, rozpowiadał. Sterujemy za, za, za pomocą gamepada na kierownicy. W necie piszą, że w to gra można grać w, na, w G T A na tej kierownicy. Beka. E, tą kierownicę można z pedałami zyskać za sto pięćdziesiąt złotych, więc tak jak gadałem z moim wujkiem, sto pięćdziesiąt złotych. On da sobie tą kierkę za darmo, prawda, że, prawie że mówiąc. Eee, no i co dalej? Mm.
Za darmo, bo pff, kolega mu dał po prostu. A on mi dał, bo tutaj jest lepszy komputer, nie? A on chce tutaj grać właśnie w tego, e, w Eurotrucka. Głównie w Eurotrucka. Dobra, a sprawdzę sobie sterowanie. Czy mam ustawiono. I ja ogólnie nie umiem jeździć. Dla, ja, dla mnie to jest taka beka, sobie pojeżdżę i <laughs> wie, wiecie o co chodzi. To nie, to nie będę brał w ogóle tego na poważnie. Chyba mam tutaj nieukończone? Tak. Wiecie co? E, wczytam grę. Nie tu. Nie tu, nie tu, dobra. No to w sumie tu? Tak, tu, dobra. Dobra, e, mam trochę już, wiecie, mm, na, rozjebany ten, <laughs> ten tir. To jest w ogóle chyba najtańszy tir, a go podupgrade'owałem po prostu. Dobra. To gramy na mapie Węgier. Bo czemu nie? E, kurwa, muszę sobie ten przesunąć, pedały, żeby mi było łatwiej. No i co? E, musimy ten pierwszy bieg zarzucić. No i co? No, to jest Eurotruck. Mo-, mogę, na nim mogę się tylko rozgadać, więc to nie jest jakoś bardzo ciekawa gra, dlatego to będzie jednoodcinkowe z Eurotrucka i jeszcze z Dirta. E, Dirt będzie w drugiej połowie filmu, załóżmy. E, tutaj z dziesięć minut pojadę, e, w Dircie z dziesięć minut zrobię trasy. O, i zrobię taki dwudziestominutowy odcinek. Enter. Daj mi coś naprawdę krótkiego, nie? Dobra, wezmę to. Mm. Coś z tyłu jest. Właśnie. Czekajcie, wezmę sobie to. Wyłączę obracanie łba, jak ten, jak kręcę kierownicą. W którą stronę? A, dobra. Jak mówiłem, nie umiem w tą grę jeździć, nie? Kurwa. Tak, boli mnie, że w tej kierownicy yy, są te yy, przystawki zjebane. Yy, i ona kręci się cały czas. Dobra. Nie wiem, tędy sobie pojedziemy. Yy, może w ten sposób.
Kurwa, umiem może jeździć jednak. P. Dobra. Ale kurwa, wracaj mnie tutaj do kabiny. Nie, na szósty od razu wjedziemy, nie? Um, jakoś Euro Truck mnie po prostu nie pociąga, typało jedno. Nie jedź tak daleko. Eee, wezmę sobie migacz najwyżej. Tak umiem grać w tą grę i jak kurde umiem grać w C S A, czyli w ogóle nie umiem grać w C S A. Eee, sobie damy, nie wiem, dziesiąty bieg i zobaczymy, kiedy się rozpierdolę. Eee, no bo ja, ja bym sobie pojechał tak, nawet na skróty, bo ja nie, nie lubię w tą grę grać po prostu. Ale robię to wam odcinek, żeby zrecenzować tą kierownicę, a nie żeby sobie pojeździć normalnie. <laughs> Dlatego się wjebałem w kogoś po drodze. Eee, dajcie mi jedenasty bieg. W sumie mógł, mogę zaraz rzucić limit, bo tutaj mam chyba jakiś ustawiony limit. W dupie cię mam, gościu. Jedziemy <laughs> dalej. pięćdziesiąt procent już. Jedź, jedź, jedź. Dobra. Powoli jedziemy już sensownie. Muszę podnieść ten. O, awaria silnika. W ogóle jest fajny model samochodów, nie? Y, y, y. Dobra. <laughs> Czekajcie, zaraz. Kurwa. Właśnie denerwuje mnie w, to, w tej kierownicy, że ona jest, jakby to powiedzieć... Sami słyszycie, nie? Bardzo skrzypi już. Spierdalaj. W dupie mam tę kolizję. I w lewo. Nie, kurde. Czy... Potrąciłem wszystkich po drodze. <laughs> Eee, kocham. Właśnie to... Jak dla mnie po to, po to są symulacje, żeby się pobawić w nich czy coś, więc wiecie. Jakoś po prostu nie, nie czuję tego, e, że miałbym to grać na przykład bez przerwy jeden dzień. Tam kilka godzin. Dla mnie to ja mogę sobie pojeździć tutaj z pół godziny, poziewać <laughs> i spierdolić z tej gry. No, już Dirt jest bardziej ciekawy dla mnie, bo to jest gra wyścigowa. Tutaj, tutaj jeździcie, zarabiacie. A ja nie jestem ty-, ty-, typem tej osoby, co by pracowała, grała w gry i w nich też pracowała. Dla mnie to, to jest nierozsądne w ogóle. A już mi się zje-, bieg zjebał, zwie, świetnie. E, nie wiem, czekajcie, gdzie się tu rozjebać? Tutaj można na przykład. I już mam sto procent. A jeszcze jadę, już nie pojadę sobie.
Jedź, jedź, Paulsteinie. A. No już sobie nie pojadę. Dobra, w dupie mam to. E, mam dla was lepszą grę, tak zwaną Dirt trzy, bo w dupie mam tego Eurotrucka. Tutaj odpalę Dirta, bo on się i tak szybko odpala na, na jednym odcinku. Znaczy bez, bez cięć, nie? No, no serio szybko się odpala, tylko że gorzej z tymi loadingami, nie? Dirt trzy. To wam już udostępnię chyba. A, będę musiał to w ten sposób zrobić, że nie mogę zrobić pełnego ekranu, ale mogę dać w okienku, bo ten Dirt ma zepsuty pełny ekran. Eee, jaki Euro Truck Simulator? Kurwa, Dirt ma być. Ha, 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 ha. Czekajcie chwilę. To... O, jest Dirt. Jest? Nimo. Enter. Poklikam sobie tu. E, to. O, jest, dobra. Już się, się wczytała ta gra. Eee, zastanawiam się, czy wa- u was to dobrze wygląda, ale to w sumie mm, jest okej. No bo ja to w tym okienku odpaliłem i nie wiem, jakbym dał Alt Enter, to by się nie zepsuła ten grafa czy coś. Dam single player. Bo ja nie chcę jakichś tam dłuższych gier. Dam sobie, nie wiem, rally. Kuwa w Kenii może. Tutaj jest tak mało map. Bo to jest Dirt trzy, to jest stara giera. dziesięć lat ma. Czekajcie. Bardziej lubię Fordy czy coś. Citroen. Cytryna. <laughs> Czy coś. Sprawdzę, czy tutaj nie odpada kabel. Bo właśnie ten, wiecie, na czym jest kabel ten podpięty z pedałami? Do tej kierownicy na klips od yy, lana. Od kab kabli z, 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 ten, z internetem na lanie. Jebane psy. Wkurwiałem mnie. To nawet nie moje. Zaraz idę ojebe, ojebać tego downa, co, co wyszedł z psami. Tak naprawdę mi się nie chce, tylko sobie żartuję w necie, nie? Znaczy, już pyskuję, nie? Eee, ja tutaj jakoś... Ja nie daję sobie... E, ja dałem sobie tutaj tryb casual, więc ja mogę sobie łatwo ten...
Bez yy, zmęczenia mogę sobie obracać, pyk. Jestem, nie? A tak to bym się już poślizgnął cztery razy, wjebał się w cztery sosny i już bym leżał, nie? Bo tam widziałem, jak <laughs> wujek, kurwa, co odpalił najtrudniejszy tryb w tym, e, odpalił sobie właśnie e, swój profil i tam się rozjebał swój samochód po drodze ze cztery razy i nie skończył ten e, swojego wyścigu. E, nie, takie zabawy są w tym mercie, jak odpalicie pełny, e, odpalon, znaczy odpalicie pełny, kurwa, pełny tryb w tej grze, nie? <laughs> Właśnie musiałem przy, przerzucić jedną nogę z drugiej na, na drugą ten, bo mi się nie chciało ten, jednej nogi ruszać. Eee, wracając, no, jak widzicie, tak, ten, gry wyścigowe mnie nie pociągają, dlatego ja gram w gry fabularne typu Heavy Rain, potem będę grał w Beyondy, może, może, i to takie może, nie wiadomo jakie, e, zagram sobie w Beyonda, e, ale jej, zobacz, znaczy nie Beyonda, tylko Detroita. Nie wiem, czy powiedziałem Detroita, czy Beyonda w końcu już. E, Detroita, bo pff, nie wiadomo, bo nie wiadomo, jak mój komputer sobie z tym poradzi, nie? E, dlatego, dlatego <laughs> właśnie nie wiadomo. E, wracając co do innej rzeczy, co do tych gier. Nie interesują mnie, czekaj, nie no, to już mówię. No to więcej tak naprawdę rzeczy nie mogę powiedzieć, no po prostu e, gry, gry bardziej ciekawe, ciekawe, bardziej mnie interesują, bardzo. O, lubię też takie detektywistyczne gry, ale nie aż tak detektywistyczne, co gdzie jest... O ja pierdolę, tak, tak zjebałem. E, e, gdzie jest bardzo wyeksploatowany ten, ten detektywizm, jak na przykład w tym, jak to się nazywało, ta gra. Ona jest chyba od Rockstara? Jak się nazywa ta gra? Nie wiem, poszukajcie sobie w necie czy coś. Yy, wezmę jakąś jeszcze inną trasę i kończymy odcinek. Gra detektywistyczna od Rockstara. Jebane psy. <laughs> Nie, odpaliłem tą samą mapę. Escape. Mm. Kenia, Michigan. Dobra, niech będzie Michigan. Dobra. Kenton Descent. Eee, teraz weźmiemy Citroena. Nie wiem, same są jakieś gry od tego.
Od Rockstara, ale nie pamiętam już naprawdę tych tytułów. Tyle gier było. Znaczy od Rockstara to jest mało gier, ale... Dobra, wracając do innych gier. Lubię detektywistyczne, ale nie za bardzo, tak jak Rockstar to zrobił. Raczej lubię to jako element, nie? Lubię gry strzelanki głównie. Z porywającą historią, że się nie znudzę, jak Heavy Rain. Lubię gry strzelanki, tak jak na przykład Call of Duty. Znaczy i tak Call of Duty mnie po, po chwili nudził, bo tam jest tylko zabijanie. I prawie, że... Znaczy fabuła jest, ale... To jest bardzo nudna strzelanka. Nowy Call of Duty Modern Warfare jest świetny pod względem po prostu rozrywki w graniu, nie? Eee, bo inaczej to tak no, trochę chuj, a ja pierdolę, gdzie, gdzie którędy miałem jechać? Co? No właśnie tutaj ten element jest tego cofania czasu. O, kurwa, jesteśmy, nie wiem, Max Payne'em czy coś. Tutaj w ogóle nie, nie widać było, w którą w stronę iść, nie? Eee, właśnie, co do tej kierownicy. Eee, bo robię recenzję, a nie robię wam w ogóle przeglądu jej. Eee, na tej kierownicy możecie sobie ustawić ten czułość, e, jakby macie jechać. E, tutaj po prawej. E, na przykład, czekajcie. Odpalę sobie teraz pełną ten. To teraz patrzcie, jak, jak muszę ten, e, mało ten przesuwać kierownicę. Ja lubię właśnie bardzo przesunąć kierownicę, bo nie wiem, łat, chyba dla mnie łatwiej. W ogóle właśnie, jak teraz sobie odpaliłem, to tak jakby bardziej mm, na, napięła się sprężyna czy coś, jak poczułem na tej kierownicy. O, tędy, dobra. A jak wezmę tak, zobaczę. No, wróciło, a czekaj. A teraz jest jeszcze gorzej. To jest jakby mechanicznie to zrobili. Ale dla mnie właśnie gra się lub, lubię na tym środkowym, nie, ustawić sobie. E, tutaj macie cztery przyciski, bo jak ten, na, na PlayStation tak zwanym, jak ja mówię, e, na padzie, mm, e, te, ty krzyżak, nie? Mm. Po, po lewej macie gałkę, e, którą też można wcisnąć i tu też używać jej, nie? Tutaj na przykład, pyk, jadę sobie. E, tu, tu, ten e, X, kółko, trójkąt jest jeszcze i kwadrat jak na PlayStation. Jest środkowy przycisk, który nie działa. Ja właśnie zapisałem. Race, dobra, race. E, jest <laughs> e, start i select e, na tej kierownicy, które to już można przypisać. Tutaj jest ta, można tutaj do tyłu, do przodu i po boku gdy przypisać sobie. Czekajcie. Myślałem, że się zepsuło.
A, i te, e, takie, jak ja to, jak ja to nazywam, takie języki za kierownicą. Są, które też można przypisać. Właśnie na nie można przypisać, jak w Eurotrucku ma, zmieniacie ten, e, e, światła, w którą stronę chcecie jechać. E, no i co tam, to chyba jest koniec tej recenzji. Widzieliście, jaki jest feeling e, na tej kierownicy, jak, jak ona działa. Głównie pod koniec, bo tam zapomniałem w ogóle o, o czym ja robię ten film. Ale myślę, że wydaje, znaczy bardziej wydaje mi się, że jest ok. Jak coś, tutaj element, jest taki element, w ogóle tutaj jest taki element niby dekoracyjny, tak powiem. Odepnę, albo nie, nie, nie będę ten, po prostu wezmę sobie z tej, wyrzucę ten kabel odpada, nie? Bo łatwiej mi będzie pokazać z tej strony, jak ja to opowiadałem. Jak mówiłem, tutaj macie skrzyżak, krzyżak, yy, to tak wam pokażę. Tutaj krzyżak jest, tutaj macie yy, gałkę, yy, tutaj macie, nie wiem jakby to wam pokazać. Tutaj jest taki język, tak, takie po bokach są języki. E, tutaj jest ten przycisk, co wam mówiłem, który nie działa, bo nie wiem, <laughs> zepsuł się może. <laughs> Pod takim napierdalanie. Chociaż nie. Raczej mi się to wydaje, że to jest dla bajeru, czy coś takiego. E, tutaj jest ten, jest X, Q, tutaj kółko, tutaj trójkąt, tutaj e, kwadrat. Ta skrzynia biegów, mm, która skrzypi mi ostro jak ja jebie. I tutaj ten, są te, właśnie ten przycisk, to znaczy pokrętło, o którym wam mówiłem wcześniej. E, mm, które jak na moje by, działa w sposób, że e, po prostu napina, napina mechanizm, mm, przez co staje się coraz bardziej czuły w grze. E, e, jak na moje. Próbuję to bardzo mechanicznie to rozłożyć, dzięki czemu byście to zobaczyli. A, w sumie mógłbym wam pokazać jeszcze pedały. Już chciałem kończyć odcinek. Pedały to są standardówki. O, kabel się zahaczył. Uważajcie na kabel, bo możecie zawsze ten rozerwać go i wtedy byłby problem. No, pedały, no pedały jak pedały. Tutaj jest wsteczny, tutaj jest gaz. Tak zwany. To się trzymało na gumkach, tyle że te gumki są chujowe. E, polecam sobie e, kierownicę Tracer. O, tutaj jest w ogóle napisane, nie wiem po co tam patrz, patrzyłem, ale po prostu nie patrzyłem w ogóle, co tutaj można, co tutaj pisze, dlatego nie widziałem. Dlatego wy powinni, powinniście ten e, patrzeć na niektóre rzeczy, nie jak ja. E, tak, wracając. A, miałem powiedzieć, że o, o, tych, peda o tych pedałach. E, Na moje. Jeżeli macie u mnie układ biurka pod ścianą od razu, to weźcie sobie pudełko na buty, jeżeli już kupicie tą kierownicę i pedały razem z nią. Weźcie sobie pudełko na buty, pod, weź, weźcie pudełko tak, po, po, oprzyjcie tak prosto o ścianę, żeby tak naj, najdłuższym kształtem było widać, w ogóle tam wam był replay, żeby było jak najdłużej, jak najdalej. Można było postawić te pedały, nie? Mm. I oprzyjcie te pedały o pudełko. Gwarantuję wam to, wtedy te pedały będą się o wiele mniej suwać, bo jakiś idiota to tak zrobił, że te gumki się ścierają. Nie polecam ich. Po prostu nie polecam ich. Dobra. Ile minut? Starczy. Dobra. Jeżeli wam się podobał ten odcinek taki z... jakby to powiedzieć... Yy, na recenzji kierownicy, yy, taki gameplay a la w ten sposób z Eurotrucka i Dirta trójki, yy, no i ogólnie gadania. No, tak, ja lubię bardzo gadać na odcinkach, jak sami zobaczyliście. Yy, jak połowa youtuberów, ale wiecie. Yy, ja jestem lepszy. Zawsze tak, tak się powinno mówić. Wtedy buduje się wam wasza samoocena i ogólnie lepiej jest. <laughs> Jeżeli wam się buduje samoocena. Le- lepiej... Hmm, znaczy oczy, oczywiście też nie za bardzo. Jeżeli przesadzicie z tym, to też jest źle. O czym ja pierdolę? <laughs> Dobra, to miała być recenzja kierownicy. Wyszło, wyszło z tego e, odcinek, krótki odcinek z grania z E T S-a dwójki i Dirta trójki w, na, na tej kierownicy. Więc tak nazwę ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał yy, właśnie taki krótkometrażowy odcinek, taki long short, w sumie, znaczy nie, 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 nie long short, bo, bo jeszcze roją mnie e, <laughs> o prawa autorskie poskarży za zajebanie nazwy. Znaczy, kurwa, dwudziesty pierwszy wiek, kurwa, prucie się o to, że ktoś podjebał komuś nazwę. To jest głupie. E, I tym, e, tymi słowami kończę e, na dzisiejszy, dzisiejszy odcinek krótkometrażowy z gier typu na kierownicy. Jeżeli wam się spodobało, zalajkujcie, subskrybujcie i skomentujcie. Do zobaczenia. Elo.